Witam, nazywam się Max, witam na stoisku Helikon-Tex na EnforceTacu. Chciałem pokazać Wam troszeczkę naszych nowości. Zaczniemy sobie od uzupełnienia kompletu, czyli do naszej kurtki Trooper MK2 pojawią się teraz spodnie Trooper, czyli spodnie softshellowe, które możemy sobie założyć na spodnie, które już mamy w tym momencie na sobie. Na dole mamy suwaki, które pozwolą nam zakładać spodnie bez ściągania butów, więc uzupełnienie linii naszej mundurowej. Dodatkowo na tym manekinie widzimy również szelki, które pojawią się w naszej ofercie do pasów taktycznych, ale nie tylko. Są to proste szelki, sama taśma, są zrobione na plecach mamy X i tutaj jak widać z przodu są specjalne przeszycia, dzięki którym możemy łatwiej dostosować sobie szelki i wiemy po prostu, na którym przeszyciu zapięliśmy, więc jest o wiele prościej i łatwiej dostosować, żeby było wszystko równo. Na tym manekinie mamy naszego Plate Carriera Guardian w pełnym wyposażeniu do takich akcji Direct Action, czyli mamy flapę na 3 magazynki, admin poucha, do którego możemy sobie wsadzić telefon, żeby używać ataka, dangler, kieszonka, nasza Universal Pouch z magazynkiem, kieszeń na radio, zestaw komplet mundurowy MCDU, czyli Combat Shirt i spodnie również MCDU. Na kolejnym manekinie widzimy zestaw do lasu, taki rekonesans, czyli mamy naszego Recce Chest Riga, 4 magazynki, kieszenie zamykane na klapki. Klapki są demontowalne, w zestawie dostarczamy również shock cord i pullery, więc można zrobić sobie te kieszenie na szybko. Obok mamy kieszeń Guardian Multipouch, czyli kieszeń, która pozwala nam na przenoszenie butelki lub dzięki specjalnemu systemowi wewnątrz zabezpieczenia radia dużego typu Harris. I obok mamy zestaw policyjny, czyli nasz Guardian Plate Carrier w kolorze Sentinel Blue z front flapą Law Enforcement, która pozwala nam na przenoszenie kajdanek, radia, dwóch magazynków lub latarki. Oczywiście również komplet MCDU, czyli nasz combat shirt i spodnie. I jak co roku prezentujemy również nowy kamuflaż, w zasadzie nowy oldschoolowy kamuflaż, który przywracamy do życia. W tym roku będzie to ERDL. Tutaj zaprezentowany na naszej bluzie Ride.
Tutaj widzimy cały nasz komplet, cały system Guardian Plate Carrier, czyli mamy podstawowego Guardiana z podstawowym cummerbundem, jak i również cummerbandy szybko wyczepne. Dwie opcje front flapów, czyli wersja Kangaroo, do której możemy wsadzić sobie inserty z naszej na przykład linii Competition oraz po prostu zestaw front flapy na trzy magazynki. Kieszeń admin pouch, w której możemy zamontować telefon, notes. Wypinane mamy tutaj panele z folii na mapy, różne notatki. Kieszeń na stazę montowana w pionie lub w poziomie, kieszeń na granat błyskowy, kieszeń uniwersalna, którą możemy podpiąć sobie pod pas lub pod cummerbund, pod plate carriera, mieści magazynek, stazę, cokolwiek tylko można sobie wymyślić. Kieszeń na granat dymny z regulowaną klapą, więc każdy granat się tam zmieści. I tutaj mamy naszego nowego plate carriera, Aegis. Jest to low profilowy plate carrier, przeznaczony w dużej mierze dla cywili lub dla ludzi, którzy potrzebują plate carriera, którego mogą schować pod ubrania. Klamry są demontowalne, dzięki czemu uzyskujemy bardziej gładki przód. I po boku mamy cummerbandy elastyczne z trzema kieszeniami mieszczącymi magazynki, stazy, jakieś medyczne wyposażenie lub radio. I ten plate carrier jest kompatybilny też z flapami wszystkimi oraz z cummerbundami od Guardiana. Więc można sobie z takiego low profilowego plate carriera zrobić troszeczkę bardziej rozbudowaną platformę. Tak, tutaj widzimy nasze uzupełnienie naszej linii takiej lifestyle'owej, czyli mamy tutaj trzy nowe kolory nowej koszuli, którą pokażę Wam za chwilkę w czwartym kolorze oraz t-shirty z nowymi nadrukami. Będą to t-shirty zarówno damskie, jak i męskie. I powyżej widzimy tutaj rękawiczki. Mamy rękawiczki Trekker, czyli outdoorowe rękawiczki z cienkiego polaru. Rękawiczki Lizard Grip, czyli softshellowe rękawiczki, też outdoorowe. I tutaj do naszej linii Patrol jako uzupełnienie mamy rękawiczki Patrol, które są wykonane z takiego samego materiału jak rękawiczki Trekker. Z różnicą tą, że są troszeczkę przedłużone i wzmocnienia posiadają ze skóry na kostkach i na wnętrzu dłoni. Tutaj widzimy naszą nową koszulę właśnie Hawaiian Shirt w kolejnym właśnie tym lifestyle'owym kamuflażu. Z feature'ów, która koszula posiada, jest to szmatka do wycierania okularów, jak w większości naszych koszul. Jedna kieszeń na klatce piersiowej, pętelka na okulary oraz guziki są, tak jak w naszej koszuli, concealment carry na PAMI, które możemy sobie szybko zerwać, żeby dostać się na przykład do broni, jeżeli nosimy ją pod koszulą. I na dole tego manekina widzimy również nowość, torbę Tote. To jest torba taka na plażę, na strzelnicę, na zakupy, co tylko ktoś sobie może wymyślić. Jest to torba wykonana w całości z kordury.
Tutaj z rączką transportową. Wewnątrz jest zapinana na taśmę, na klamrę, żeby ją sobie zamknąć. Można sobie ją poluzować, ścisnąć. Będzie ona właśnie występować w tych kolorach, naszych kamuflażach lifestyle'owych, czyli wszystkie te same kolory, co widzieliśmy na koszulach. Torba będzie w dokładnie tych samych kolorach. Tutaj mamy nową, lekką kurtkę przeciwdeszczową Levander. Jest to kurtka z cienkiej membrany w parametrach 10 na 10 tysięcy, czyli tak jak mamy naszego hardshella Squalla 30 na 30, to tu jest lżejsza wersja 10 na 10. Również będzie się pakowała do niewielkich rozmiarów, także do każdego plecaka kieszeni się zmieści. A poniżej widzimy spodnie Windrunner, czyli dodatek do naszej kurtki też Windrunner, czyli spodnie, które w zasadzie chronią przed wiatrem. Rozpinane są od dołu, więc możemy je założyć bez ściągania butów, tak jak spodnie Trooper. I po bokach mamy kieszenie, w zasadzie tylko zamki, które pozwalają nam się dostać do kieszeni w naszych faktycznych spodniach, które mamy pod spodem. I obok nowość dla pań, czyli spódnica ocieplana Yupik. Jest to spódnica wypełniona Clima Shieldem i jest ona dwustronna. Możemy ją nosić albo w kolorze czarnym lub w kolorze zielonym, więc jak kto woli. I obok mamy nowość, czyli Numbat Small, czyli mniejsza wersja naszego chestpacka Numbat. Zastosowania bardzo podobne. Również mamy tutaj specjalny panel do przenoszenia mapy, który możemy sobie wypiąć. Różnicą jest to, że możemy ją używać też jako nerki. Odpinamy wtedy tutaj cały stelaż, ten szelek i podpinamy sobie pas i możemy nosić jako nerkę. To tyle z naszych nowości. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do odwiedzenia naszej strony i do obserwowania Milmaga.